Dziś będziemy grać drugiego mecza. I zaczynamy mecz! I tam jeszcze w bramce jest Olaf 1, 2, 3. Gol! Hiszpania celnęła gola. O, a to jest Polska. To jest jeden osobnik z Polski. A to drugi. Nie ten z niebieskiej, tylko ten drugi. Karny! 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 Karny dla Polski! O, gol! Tylko był karny. Karny.
No tak.
Karny dla was!
To ja
Dla was karny.
To jest od nich.
Nie, oni dwa.
Jak uciekaj idź.
Dwa.
No, to jest ile?
2, 0, 1, 0. Nie było! Za wysoko. Popia.
2-0?
Tak? 1-0.
Nie.
Słupek.
To wygrywa?
Wygrywa oto Hiszpania.
My mamy jeden. Podaj!
To Hiszpania. Pięknie.
Następnie sobie chodzi.
Nie będę im wchodził w drogę. Jestem cień. Niewidzialny.
Na to.
Nie wyszła, nie wyszła. Gramy dalej. Gracie dalej. A faul, faul dla Polski. Polska strzela. Hiszpania strzela Polsce. Hiszpania strzela Polsce.
Ja strzelam.
Karny będzie Hiszpania. Oto jeden z Hiszpanów. A to drugi z Hiszpanów. On ma nick Olaf 1, 2, 3.
Jestem dalej piłka. Tak, gruba.
On nie ma żadnego niku, bo nie gra w Minecrafta. Ale ja gram i on też.
Ja strzelam karnego.
Jakbyście chcieli fajny serwer, to piszcie w komentarzach.
Tak, ty jesteś gruba. Nie, ale on strzela inny.
Z 10 kroków. To on będzie strzelał karnego.
Nie da.
Skupia się. Skupia się. Skupia się na piłce.
Ale...
Uuu, niecelno!
Już teraz.
Zgrzyta zębami.
Sorry, nie? Ja bym już strzelił. Już bym strzelił.
A to dziecko krzyczało. On ma DHD. On ma DHD.
Sam jesteś dziecko.
No, Hiszpan wychodzi z bramki. Sorry, że jego nagrywam, ale nie było składu. O, wolny! Rzut wolny!
Dla kogo?
Dla Hiszpa. Rzut wolny możecie murek. Nie!
Wolny.
Rzut wolny dla was.
Czyli co my robimy?
Rzut wolny. Daj. Tak jak karny, tylko że mogą murek.
Murek! Nie, nie ma stąd.
Z 10 kroków.
Nie,
Z 10 kroków. Nie liczy się!
dobra, nie liczyło się, mam podkrótko.
Ma replaya. Oto. Moja twarz. A ona... On ma replaya.
10,
Czemu?
To nie
Zejdźcie z boiska, tu się nagrywa.
A ja nie potrafię, że on nie posypał.
Zejdźcie, tu się nagrywa.
Zobacz, ja się nie
Się nagrywa filmik. Sorry za... O, pięknie! Polak obronił. Uuu, gol! Oto ten osobnik Elą. Czwarto czy tam piątoklasiście. On chodzi chyba do przedszkola. Czy tam do pierwszej klasy. On ma 7 albo 6 tam lat. Uuu, Polak biegnie z piłką. O! O, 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 o! Piwa się! Uuu! Pięknie! Pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie, nie wyszedł.
No!
Nie! Jo, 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 jest! 3, 1! 3, 1!
Właśnie ja jestem bramka.
3, 3, 1!
Ja jestem Ola.
Dla Hiszpanii. Espania.
Ola, ten tu wyszedł?
No.
Ten propuścił.
Idzie sobie z piłką, jak gdyby nigdy nic. I Hiszpan Polak chciał kopnąć, a Hiszpan mu zablokował. O, prawie był gol. Ale jeszcze trochę brakowało. Będzie wyrzucał rzut.
Polska gola. Nie, no tak.
Uuu, pięknie kolanko. Nie zwracajcie na tą bluzkę. Tylko tak założył, bo reszta jest prania. Uuu, pięknie, Polak. Tytoń. On skupuje tytoń. Uuu, potknął się o piłkę. No, no, no. No, idzie z piłką. Ło, pięknie. Kiwa się z bramkarzem. Uuu. No, złapał, zdążył.
Co?
O, 7 jest. 3-1. O, jaki ślizg. Uuu. Ło, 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 ma szansę i 4-1. 4-1. Bramkarz wyrzuca piłkę. Toczy się, toczy, toczy, toczy. I czy będzie gol, proszę państwa? I gol! 4-2.
Co?
4-2 dla Hiszpanii.
Rywamy.
Już trwa 7 minut. Tamten też trwał 7 minut i coś. Piłką! Czy będzie gol? Nie ma gola!
I zrobić z nim. Nie z nim, z bramkarzem.
Nic, nic. No. Bramkarz wyrzuca piłkę.
But się ją rozwiązał.
Ale kusza go! Polak skusza go. Sorry. 3-4! Chyba będzie wyrównany mecz. Chyba wyrównany mecz będzie.
Tak gorąco, żeby bronić, naprawdę.
Za gorąco. Ręka! Karny! Ręka! Ty gracz, co mówiłem.
Ha!
Podobny jest do tego pierwszego, bo on też łapie w meczach. Tylko nie łapał teraz. W tamtym meczu nie łapał. To jest pseudokibic. Pseudokibic.
Tam gdzie ta reklamówka? Nie!
Tak, stamtąd.
Tu jest gdzieś.
Nie, stamtąd, bo stamtąd strzelałeś wcześniej. Tak.
Podaj mi tam.
W sumie obejrzę na filmiku. Wiem.
O nie dole.
No i teraz.
A!
Zamienił się.
Podam ci. Nie strzelaj, bo skarby, nie podawaj.
Wow! 5-3! Pięknie!
Ile jest?
Espania. 5-3. Ten osobnik oto mały. Celną. Młody Messi. To jest mały Casillas. A oto mały Casillas. Młody Casillas.
Mordę chcesz?
Mały Casillas z Hiszpanii. A, faul! Faul! Polak! Polak Hiszpana sfaulował.
A ty masz dupę.
Ty ładnik, nie stresuj się.
Podaj.
No, co to, bo ja nagrywam.
Alan!
Bo to jest za <laughs>
Wypadł się tam do tyłu, tam się pola Jasne! Podaj!
Mały Casillas się wkurwi. O, jak mu ścięła. Piła ścięła.
Wyszła, to nie?
Nie, nie wyszła. Ło, młody Messi biegnie z piłką, czy będzie gol? Tak, tak kiwa się z Polakiem. I drugi faul. Nie reagują wcale na faule. Kudaszej kra.
Tak.
Oto Polak piękna dynia.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Weź tam. Wyjechać sztukę,
No ja, bo my nagrywamy.
Tylko daj mi piłkę, okej?
Nie dawaj mu, nie dawaj się.
Nie dawaj mu! Przerwa jest!
Nie ma przerwy.
Ale nie mam siły.
Zaraz koniec meczu, bo już widzę, trwa 11 minut. Gol! Kuba, teraz wywal by było w.
Podaj!
Podać ci po masce. Kurde, gdzie ja wywalam?
Nie!
Masz się teraz.
Ile jest?
Oj, wywalił się! Wstawaj!
5, 4.
5-4.
5, 4.
Ło, jak nad główką mu celną. Dobra, to powoli my będziemy kończyć. Jeszcze jeden gol i już kończymy. Ostatni już gol. Żeby było może wyrównanie. Może będzie wyrównanie, nie wiem. Już 5-5. O, ręka! Ręka, karny! Ręka!
Ręka. Wyszło.
Ręka, nie kłóć się!
Nie, nie ma żadnej.
Ręka!
Wyrwana ręka.
Dobra.
Koniec meczu.
Poczekajcie chwilę. Młody Casillas! Chodźmy. Którym się wyłącza? Którym się wyłącza nagrywanie? No. Tym?
Daję.
Czekaj, ja, którym? To i to leci. No. Dobra, to ja się z wami żegnam, żegna się z wami Kacperek, żegna się z wami.
Przystojny Olaf?
I żegna się z wami. Na razie, jestem Tytoń! Woo! Żegna się z wami Młody Messi.
Wygraliśmy!
Cześć!
Drugi mecz! Znaczy to stoi.
3 do